Namocz czosnek w wodzie, aby wypuścił korzenie. Taki czosnek posadzony w ziemi będzie szybciej rósł. To sposób na błyskawiczne ukorzenienie czosnku. Na jedną główkę czosnku uszykuj jedną butelkę plastikową do ukorzeniania. Główki czosnku obierz z wierzchnich łupin, następnie nożykiem zetnij czubki ząbków. Zrób tak z każdą główką czosnku, którą chcesz szybciej ukorzenić. Nawet jeśli już wypuszcza zieloną łodygę, zetnij ją. Ten zabieg pobudza czosnek do szybszego wzrostu i przyspiesza ukorzenianie. Z plastikowych butelek odetnij górną część. Skróć butelkę i włóż do niej odwróconą górną część. Do tak przygotowanych butelek wlej wodę. Włóż do nich główki czosnku. Dolna część główki musi być zanurzona w wodzie. Codziennie sprawdzaj i wymieniaj oraz dolewaj wody. Trzymaj czosnek na parapecie, ale nie w pełnym słońcu. Po kilku dniach czosnek będzie już miał spore korzenie i wypuści młode łodygi. Po tygodniu do dwóch już jest czas na sadzenie. Porozdzielaj główki z korzeniami. Jak widać, korzenie są piękne. Włóż czosnek do miski z wodą i wsyp trochę soli. Mocz czosnek przez około piętnaście minut. Sól chroni czosnek przed szkodnikami i zapobiega rozwojowi chorób grzybowych. Potem go osusz. Jeśli chcesz, część czosnku posadź w doniczce. Może stać na parapecie okna. Takie warunki sprawią, że będziesz miał szybko czosnek w domu. Resztę czosnku wysadź w ogrodzie. Ja sadzę czosnek na gazetach. Ale o sadzeniu czosnku w gazetach opowiem w kolejnym filmiku. Dlatego śledź nas na bieżąco.